Witajcie, ja jestem Sid, a to jest seria Let's Play w Penumbra Przebudzenie. Ostatnio skończyliśmy odwiedzając gabinet. Dostaliśmy się do tego kompleksu, tutaj jak pamiętamy wszystko przebadaliśmy. Teraz pozostaje nam ruszyć dalej. O, jednak nie wszystko przebadaliśmy. Tego nie przebadaliśmy. Światło. Chciałbym już się wydostać. Mam dość tego miejsca, ale krata wygląda na wbudowaną w litą skałę. Nawet jeśli zdołam tam sięgnąć, nie dam rady jej sforsować. Okej. Nie szkodzi. Filip. Damy radę. W inny sposób. <laughs> Teraz nam się zapisało. Widzieliśmy taki szru ekranu. O Boże, czy oprócz mnie coś jeszcze to jest? I widzimy przeciwnika. Piesek. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Na filmiku również. Jezu, nigdy w życiu nie byłem tak przestraszony. Serce wali mi jak oszalałe. Jeżeli coś podejdzie bliżej niż metr do mojej kryjówki, lepiej przestanę się na to gapić. Wszystko, co znajdzie się w zasięgu wzroku, może wpędzić mnie, nie wiem, w paranoję. Kogoś w D, gdzie on jest? Kurde. Serio? Jestem zgubiony. No, teraz to się sam boję. Mógłbym pojaśnić grę, znaczy gamę, ale wydaje mi się... O, do magazynu znaleźliśmy drogę. Wydaje mi się, że gra wtedy straci na swoim klimacie. Mam nadzieję... O cholera. Nic tu nie ma. Hello. Nie ma. Boże. Coś jęka, stęka, nie wiem. Powarkuje. I inne. <laughs> Czym coś chodzi? Zamknięte. Coś słyszę. Zamknięte z drugiej strony. Czy to oznacza, że ktoś wciąż jest w środku? Słyszę gadanie. Dzięki Bogu! Może wreszcie uzyskam jakieś odpowiedzi. Zrobiłem notatkę, tak na wszelki wypadek. Chyba muszę szybciej czytać. Zapalniczka przydałaby się, gdyby nie była popsuta. Ale jak twórcy gry coś dają, to znaczy, że i tak się przyda, tak? O, teraz jaśniej. Jest kolejny save point, <laughs> ale odcinka tutaj nie skończymy. Okay. Wolałbym apteczkę, ale trudno. Przynajmniej jeśli zostanę ranny, będę mógł znieść to z uśmiechem na twarzy. Naładowane baterie, świetnie. Baterie mamy tutaj. Zostało 80% naładowania baterii. Zanim... Tu już nic nie ma, okej. Uff, co u diabła? Co się stało? Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Jestem chyba i tak przewrażliwiony na tej grze. Grając w tę grę. Jeszcze tupot, nóżek. Nienawidzę go. Zaskoczmy. Hop. Chyba nic tu nie ma. Kula. Wezmę. Będziemy mieć broń. Mogę z nią ciskać. Uff. Przestraszyłem się pająka. Sorry. Save point. Czy tu jest coś, o czym nie wiem?
O, tak, śmierdziałoby. Filip, współczujemy. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Mamy jakąś kartkę. Flary. Stare, suche i zakurzone torby. Okej, przeczytajmy kartkę. Dzień pierwszy. Rozpoczynam ten zapis wciąż, wciąż pozostając w nadziei, iż to, co tu odkryliśmy, może mieć jakąś wartość dla nauki, mimo chaosu, jaki rozpętał się przed 6 godzinami. Postaram się pozostawać w bezpiecznym miejscu, póki pomoc nie nadejdzie, dlatego też zabarykadowałem się w niewielkim warsztacie w opuszczonej części kopalni. Mam nadzieję, że moje skromne racje żywnościowe wystarczą, by utrzymać się przy życiu, a ci, przed którymi uciekam, nie zdołają mi zagrozić. Być może na tej kopalni w istocie ciąży klątwa. Minęło dokładnie 30 lat od czasu wydarzenia, które sprowadziło nas tutaj, a teraz po 30 latach los znów postanowił uderzyć. Dzień trzeci. Spodziewałem się, że dziś nadejdzie pomoc, jednak przypuszczałem, że nie znając mojego miejsca pobytu ratują innych ocalałych. Jeśli nie nadejdą do jutra, sam udam się na poszukiwania. Dzień szósty. Czyli minęły 3 dni. Mój pierwszy błąd dotyczył przypuszczeń związanych z nadejściem pomocy. Mój drugi błąd dotyczył poziomu bezpieczeństwa panującego w tej kopalni. Mój trzeci błąd był pochodną dwóch poprzednich i polegał na opuszczeniu bezpiecznego schronienia. Według mojej obecnej oceny opuściłem kwaterę, gdzie spędziłem bezpiecznie 2 dni w poszukiwaniu pomocy, a znalazłem jedynie zagrożenie. Zbliżyłem się do starych pomieszczeń mieszkalnych, jednak, co dziwne, nie znalazłem ani śladu życia. Zawróciłem w kierunku, z którego, jak sądziłem, przyszedłem, lecz wkrótce znalazłem się w nieznanym miejscu. Zdziwiło mnie to, lecz zachowując czujność nadal starałem się dotrzeć do swej kryjówki, gdy nagle stanąłem oko w oko z jakimś miejscowym gatunkiem agresywnych stworzeń, które najwyraźniej zalęgły się w tej kopalni. Choć wzbudziły one moje wielkie zainteresowanie, zdecydowałem się wycofać. Zostałem jednak otoczony przez owe stwory, jako że miał nade mną wielką przewagę liczebną, skręciłem w bok i uciekłem, doznając przy tym kontuzji kostki, która na szczęście wygląda raczej na zwichnięcie niż pęknięcie kości. Przez jakiś czas kryłem się w ciemnościach, aż kilka godzin temu odkryłem drzwi prowadzące do mniejszej, nieużywanej części kopalni. Klucz do drzwi mam nadal w kieszeni. W owej części odkryłem ten magazyn, który powinien na pewien czas zapewnić bezpieczeństwo. To miejsce to prawdziwy labirynt. Nauczka na przyszłość: nie wychodzić na zewnątrz, póki nie upewnię się co do bezpieczeństwa. Ratunek zdaje się coraz bardziej nieprawdopodobny, zapasy się kurczą, dużo tu pająków. Nie znoszę pająków. <clears throat> Przepraszam. Jeden z pająków, ohydny ośmionogi stwór, wlazł mi do ust, kiedy spałem. Byłem tak zaskoczony, że go połknąłem. Uuu. Niepokoi mnie nie tyle fakt połknięcia pająka jako takiego, ile jego przynależność gatunkowa. To mało prawdopodobne, by pająk zamieszkający tę jaskinię był bardzo jadowity, jednak nadal odczuwam niepokój. Dzień 35.
Każdy znany nauce jad zacząłby już działać. Mam dziś zatem pierwszy mały powód do radości od czasu tamtego wydarzenia. Szczęśliwym zbiegiem okoliczności odkryłem w ten sposób prawie nieograniczone źródło pożywienia. W imię nauki zamierzam wejść do piwnicy leżącej pod magazynem, by dowiedzieć się więcej na temat naturalnego środowiska tych stworzeń. Dzień 50. Od 4 dni żywię się wyłącznie dzięki świeżym dostawom pająków. Przez pewien czas miałem nieco trudności z zebraniem odpowiedniej liczby tych chrupkich przysmaków, jednak szczęście znów uśmiechnęło się do mnie. Gdy w końcu wyczerpały się baterie w latarce, zrobiłem kolejne kolosalne odkrycie. Owe stworzenia na co dzień żyją w ciemnościach. Teraz, gdy tylko położę się nieruchomo na kilka minut, jestem w stanie zwabić dość pająków, by starczało na porządny posiłek. <laughs> Więc ktoś coś nie coś tutaj szarżował. Stąd chyba przyszedłem. Tak. Pójdziemy teraz w lewo. Drabina. Drabina będzie nam potrzebna przy wyjściu, to sobie już ją odniosę. Niech tu leży. A my pójdziemy dalej. W razie czego mam młot? Aha. Poszliśmy dalej. Przedtem chyba szliśmy w prawo, przyszliśmy stąd, z prawej. Jajco. Następne notatki. Pozwólcie, że nie będę na razie czytam na głos. Szczerze, gardło mnie boli. Tak już jest.
Okej. Czekamy, aż para przestanie chuchać. Coś się sypie. Przyśpisz. Kłódka, mam pomysł. Bo kłódkę zawsze warto mieć przy sobie, ale nawet kłódka nie pomoże nam z młotkiem. Mamy baterię. Nie, chciałem się pobawić fizyką. No, nie wyszło mi to. Okej, co my tu mamy? Płynny gaz do zapalniczek. I co możemy zrobić z tym? To już chyba nic nie ma. Jakieś koło. No to zakręćmy sobie ten kurek. Zamkniemy ze sobą. I wracamy. Drabinę już odłożyłem. Para nie powinna chuchać. Boże, kamyk. Dobrze, że go postawimy, na mnie wiem. Na pewno, że tu mam iść. O! Nie chcę tam wracać. A nasz przyjaciel z jedzeniem. Boże. Może nie idźmy. Dzień 200.
Czyli ludożerca pająków przeprowadzą operację. Amputację. Duży ten pająk, co prawda. <laughs> Amputację. Chyba wiecie, co to jest. Pisało, że obcinać będzie sobie język. Ba, mojego język w ręce. Fuj! Zainfekuje się jeszcze. Okej. Stary, nie chcemy twojego języka. Ten otwór nie jest wystarczająco duży dla człowieka, nie żebym miał się do niego zbliżyć, nawet gdybym się zmieścił. Co wykopało ten tunel? Pająki. Dwie porcje suszonego pieczywa. Boże, pieczywa, Jezu. Nie. Pieczywa, <laughs> mięsa, nie pieczywa, tak. A. W razie czego? Tam pająki były. Kolega nie żyje, ale żeby na nas nie było, my tam nie wchodziliśmy. Dokonam jeszcze save'a. No, za chwilę będę kończył drugi odcinek. Wychodzimy do pieska. Chyba nawet tutaj zakończę. Patrzę na czas, już 17 minut. O, save point jeszcze jak miło. Przykucniemy sobie w boku. Tak więc dziękuję za oglądnięcie tego odcinka. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia następnym razem.